Książki Marii Bujno-Arctowej to dla wielu z nas wspomnienie dzieciństwa i mają w sobie ciepło domu rodzinnego. Kocia mama to pełna pogodnego humoru, ale i dramatycznych przygód opowieść o energicznej, choć nieco roztrzepanej ośmioletniej dziewczynce. Zosia otacza opieką wszystkie zwierzęta domowe, ale największą miłością darzy koty. Dlatego domownicy nazywają ją kocią mamą. Opiekuje się nimi i przekazuje im całą swą dziecięcą miłość. Jest wspaniałym przykładem odpowiedzialnej opieki nad zwierzętami w tak młodym wieku. Pewnego dnia w stodole zjawiają się małe kocięta, dla których czym prędzej trzeba znaleźć bezpieczne schronienie. Temu wcale niełatwemu zadaniu sprostać może tylko dzielna kocia mama, Zosia. Książeczka Kocia mama jest przepięknie ilustrowana przez Kazimierza Wasilewskiego, znanego ilustratora książek dla dzieci.
Dzieci pani Bolskiej niezmiernie lubiły zwierzęta domowe, lecz największą sympatią otaczała je ośmioletnia Zochna. Codziennie rano Zochna wybiegała na podwórze, by powiedzieć dzień dobry swoim licznym ulubieńcom, którzy ją doskonale znali i zaledwie się pokazała, z wielką wrzawą do niej biegli. Dziś, jak co dzień, Zochna przed lekcją wybiegła na podwórze. Wnet obległy ją skrzydlate tłumy ptactwa. Białe i siwe gołębie siadły jej na ramionach, a niektóre i na jasnej główce, wołając bezustannie: grr, grr, grochu, grr, grr, grochu! I zaglądając ciekawie do fartuszka dziewczynki, w którym mieściły się znakomite dla nich smakołyki, a więc okrąglutki groch, pszenica, okruchy chleba, bułki. Za gołębiami zjawiły się kury i kurczęta najrozmaitszej wielkości, różnych gatunków i barw, biegnąc ku swojej pani z rozpostartymi skrzydłami. Były tam czubate kokoszki, bieluchne ulubienice Zochny, szare i pstrokate kury, ledwie wypierzone kurczątka z gładkimi łebkami, takie jeszcze śmieszne, jakby obskubane, no i największa figura, pan ptasiego dworu, kogut. Z początku uczty panował ład jaki taki, ale po chwili wkradł się najstraszniejszy nieporządek. Skrzydlata gromada wydzierała sobie większe kąski, biła się niemiłosiernie, a grono zuchwalców z kogutem na czele wyrywało Zochnie z rąk i wprost z fartuszka kawałki przeznaczone dla innych.
Zochna gniewała się, krzyczała, asio, rozpędzała napastników, ale śmiała się przy tym tak serdecznie, że chwilami łzy stawały jej w oczach. Jednak śmiech jej nagle zamilkł, gdyż rozległ się głos panny Klary. Zochno, już 9:00, proszę na lekcję. Ach, już 9:00, a ja miałam sobie powtórzyć wiersze polskie i słówka niemieckie. Co to będzie, myślała przerażona dziewczynka, zrywając się i strzepując resztki ziarna pomiędzy skrzydlate tłumy. Trzeba prędko biec do pokoju, może mi się uda jeszcze powtórzyć te słówka, myślała dalej i nie zważając już na swoich ulubieńców, pobiegła w stronę domu. Na nieszczęście spostrzegła budę, przy której siedział bufon, szczekając radośnie. Wiedział on dobrze, że go Zochna nie pominie i czekał cierpliwie swojej kolei. Dobrze, że mi się przypomniałeś, zawołała dziewczynka. Należy ci się przysmaczek. I poszperawszy w kieszeni, wyjęła owinięte w papier skórki od wędliny. Masz, piesku, masz, poczciwy, mówiła, podając przyniesione kąski i gładząc jego kosmaty łeb. Bufon połknął w jednej niemal chwili całą porcję i zaczął z wielkim zadowoleniem kręcić ogonem, jakby na podziękowanie. Skakał przy tym, chwytając łapami sukienkę dziewczynki, skowyczał i szczerzył duże, ostre zęby. Zochna targała go za uszy, mówiąc z uśmiechem: zabawy ci się zachciało, poczekaj, piesku, poczekaj, nadejdzie wieczór, to cię wezmę ze sobą do ogrodu, a może i na zielonkę, tam dopiero sobie pobiegamy, teraz nie mam czasu, muszę się uczyć. Jakby na potwierdzenie tych słów od strony domu dało się znów słyszeć wołanie. Zosiu, czy idziesz na lekcję? Idę, idę, proszę pani, zawołała dziewczynka, a jednocześnie wzrok jej padł na otwarte drzwi stajni. Co to? Siwek i kasztanek próżnują? Nie w polu? A miałyście zwozić siano. Aha, dopominacie się o wasze śniadanie. Mam coś i dla was, mówiła, wyciągając z kieszeni kilka kawałków cukru. Konie rżały radośnie i delikatnie skubały wargami sukienkę i włosy Zochny, która gładziła ich szyję, podając na dłoni kawałki cukru. Stajnia znów trochę czasu zajęła dziewczynce, ale bo koniki były takie miłe, ładne i łagodne, a Zochna tak lubiła karmić je cukrem i chlebem.
Nagle zadrżała i wybiegła, nie oglądając się na zdziwione jej gwałtownym ruchem konie. Panna Klara wołała po raz trzeci, a z głosu dziewczynka łatwo domyślić się mogła, że nauczycielka była już rozgniewana. Zmartwiło ją to po pierwsze ze względu na niepowtórzone wiersze i słówka, które jakoś zupełnie z pamięci jej uleciały. Po drugie, Zochna nie lubiła, gdy ktoś się na nią gniewał, a na koniec silny niepokój ogarnął ją na myśl o popołudniowych projektach. Mieli mianowicie razem z Adasiem pojechać drabiniastym wozem w pole po siano, a panna Klara mogła ją za karę zatrzymać dłużej przy lekcji. Ej, chyba tak źle nie będzie, pocieszała się w duchu dziewczynka, biegnąc jak wicher przez podwórze. Przecież panna Klara jest bardzo dobra i nie zechce nam zepsuć zabawy. Cóż zresztą wielkiego, że się trochę na lekcję spóźniłam. Jednak pomimo tego dodawania sobie odwagi, Zochna weszła do pokoju silnie zarumieniona i zmieszana. Przepraszam panią, ale... Zaczęła jąkając się i zamilkła, spuszczając oczy. Panna Klara patrzyła na nią przez chwilę bardzo surowo, wreszcie rzekła. Zosiu, spojrzyj na siebie. Dziewczynka spostrzegła ze zdumieniem, że świeży fartuszek był cały zaplamiony, a falbanka od sukienki oberwana widocznie podczas figlów z bufonem. Najgorszy jednak widok przedstawiały ręce, całe zabrudzone, oblepione cukrem i silnie podrapane. Czy dziecko idące na lekcję tak powinno wyglądać? Mówiła dalej nauczycielka. Idź, umyj się, oczyść i uczesz, inaczej nie usiądziesz do nauki. A pamiętaj o tym, że jest 9:30, więc nie masz ani chwilki czasu do stracenia. Postaraj się, żeby cię znów koty nie zatrzymały. Zawstydzona Zochna zniknęła szybko za drzwiami. Jak ona mogła tak się zabrudzić i gdzie? Przecież kury i kaczki są takie czyste, a z bufonem bawiła się zaledwie chwilę. Nie umiała sobie wytłumaczyć tej zagadki. Nie męczyła się też nad nią, gdyż ostatnie słowa nauczycielki pochłonęły całkowicie jej uwagę. Toż na śmierć zapomniała o swoich kotkach. Biedactwa! Dotąd pewnie nie dostały śniadania. Nie namyślając się, Zochna pobiegła do kuchni, gdzie spodziewała się dostać dla nich zwykłą porcję mleka. Juleczko, zaczęła prosić, ciągnąc kucharkę za fartuch. Juleczko, kochana, proszę mi dać mleka, tylko prędko, prędziutko, bo idę na lekcję.
Ej, panienko, nie mam teraz czasu. A bo to panienka nie piła śniadania? Mówiła Julka gniewnym tonem, udając, że się nie domyśla, po co Zochna prosi o mleko. Lecz jednocześnie sięgnęła po dzbanek i nalała świeżutkiego mleka do dużego kubka. Zochna tymczasem kręciła się po kuchni i wkrótce wyciągnęła stojącą na półce sporą miseczkę, w której leżała podrobiona bułka. Dziękuję mojej dobrej, kochanej Julci, zawołała rozpromieniona i chwytając w jedną rękę kubek, a w drugą miseczkę, wybiegła z kuchni. Stanąwszy w najciemniejszym kącie sieni, dziewczynka zaczęła nawoływać. Milutka, Kizia, Murzynka, kici, kici, kici. W tej chwili zjawiły się koło niej dwie kotki, ocierając się o jej nogi i mrucząc radośnie. A gdzie Murzynka? Pytała zaniepokojona Zochna, widząc tylko Kizię i Milutkę. I na nowo zaczęła nawoływać. Murzynka, Murzynka, kici, kici, kici. Lecz wołana nie zjawiła się. Za to na progu stanęła Julka i patrząc na pieszczącą się z kotami Zochnę, rzekła z uśmiechem. Z panienki to już prawdziwa kocia mama. Zawsze z kotami i kurami, a potem od panny Klary bura. A na Murzynkę niech panienka nie czeka, bo już swoje zjadła i poszła sobie. Kocia mama nie miała czasu odpowiedzieć, gdyż przypomniały się jej słowa nauczycielki, a z głębi mieszkania doszedł dźwięk bijącego zegara.